Rozwój osobisty, dbanie o samego siebie, dbanie o to, żebyśmy wzrastali, sprowadza się do tego, że musimy się zatroszczyć o wszystkie, dosłownie wszystkie elementy naszego życia. Zarówno o sferę emocjonalną, psychiczną, duchową, jak i również fizyczną. Tak naprawdę zaniedbując każdy obszar naszego życia, jeżeli nie dopieścimy go tak, jak on chce być dopieszczony, sprawiamy, że nasze poczucie własnej wartości spada, bo my tak naprawdę wewnętrznie czujemy, że, że coś, coś zaniedbujemy. Jednym z takich elementów, o który trzeba tak naprawdę zadbać i do którego warto jest podchodzić świadomie, jest sen. Sen to jest czas, który dał nam dany na to, żeby się zregenerować, żeby odpocząć. Jednak, żeby ten sen był efektywny, żeby faktycznie e, po przebudzeniu się wstać radośnie, tryskać witalnością, poczuć się, że się jest wyspanym, poczuć się jak tak zwany młody Bóg, to trzeba spełnić kilka no, warunków związanych e, z pójściem spać. Dobrze jest, żeby e, nie zjeść jakiejś ciężkiej kolacji zaraz przed samym pójściem spać, ponieważ zamiast nasz organizm odpoczywać, to przez całą noc będzie trawić, tak? Dobrze jest e, co najmniej na godzinę przed e, snem e, już nie oglądać jakiegoś horroru, jakiegoś, jakiejś telewizji, która nam tutaj do głowy wciska niezbyt fajne, przyjemne, niezbyt przyjemne rzeczy. Natomiast fajnie jest przed pójściem spać, pomarzyć sobie, wyobrazić sobie sukces. Na pewno nie, nie można już tak się martwić na, na jutro, co tam sobie poukładam, co tam zrobię. Nie, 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 bo to będziemy mieli e, coś, co nie do końca chcemy, czyli zaśniemy już planując, martwiąc się i wstaniemy jeszcze bardziej zmęczeni. Ja na przykład przez ostatnie ponad sto dni przed zaśnięciem czytałem list od Pana Boga Oga Mandino. Jest y, takie, takie ćwiczenie, żeby przez co najmniej sto dni czytać ten list, najlepiej przed zaśnięciem. I powiem, że coś pięknego. Podświadomość dostaje tyle pozytywnych informacji przed zaśnięciem, że ten sen po prostu super. Rano człowiek się budzi i, i czuje się wypoczęty. Warto też, jeżeli robimy wszystko, przygotowujemy się pięknie do snu, tak jak według różnych wytycznych, nie tylko tych, co teraz tu powiedziałem, ale jest pełno poradników na temat zdrowego snu. Jeżeli my to wszystko robimy, a jednak z jakiegoś powodu nie jesteśmy wyspani, No to warto też zastanowić się i możliwe, że to jest sygnał, że warto przyjrzeć się bliżej swojemu organizmowi, swojemu stanu zdrowia. Warto zrobić sobie niezbędne badania, szczególnie tarczyca tutaj jest takim organem, który potrafi się niestety zepsuć i nawet możemy o tym nie wiedzieć. Także warto jest zrobić sobie tego typu badania, czy poziom cukru, cholesterol, no różnego rodzaju rzeczy. Tutaj już zapraszam do konsultacji z osobą, która jest w tym temacie specjalistą. Tak czy inaczej, wracamy do tego, że chcąc rozwijać siebie, chcąc zmieniać swoje życie na lepsze, należy dbać o wszystkie, dosłownie wszystkie obszary naszego życia. Jednym z nich, bardzo ważnym, jest sen, ponieważ sen pozwala odpocząć, zregenerować się, nabrać sił na kolejny dzień pełen ciekawych, fajnych wyzwań, tak żebyśmy te wyzwania mogli na maksymalnym poziomie swoich możliwości realizować. Pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj życzę spokojnej nocy, udanych, pięknych snów, tego, żeby poranek był szczęśliwym porankiem po przespanej, cudownej nocy. I do jutra.